Witam wszystkich na całym świecie w grze Buzz.
Jeżeli znasz ten wstęp, to gwarantuję Ci, że na pewno nie jedną imprezę przeżyłeś ze znajomymi przy rewelacyjnym tytule.
A teraz powitajmy gorąco naszego prowadzącego. Oto Buzz!
Gra, której konwencja imprezowa no po prostu przerasta wszelkie pojęcie.
Dzięki, Grzegorz, jestem Buzz. Witam was w moim programie.
Prosta, ale zarazem bardzo wciągająca forma teleturnieju z charyzmatycznym prowadzącym, w którego wcielał się Piotr Gąsowski, zapewniała możliwość grania na kanapie ze znajomymi właśnie w coś a la Familiada na
Sprawdzimy waszą wiedzę na różne tematy. Kto będzie mózgiem świata? Sprawdzimy to, ale najpierw poznajmy dzisiejszych uczestników.
Jeśli znasz poprawną odpowiedź, wybierz ją za pomocą kolorowych przycisków, kiedy tylko chcesz.
kolorowych brzęczykach od A do D wybierałeś sobie po prostu przyciskiem odpowiedzi na pytania w różnych kategoriach.
Który kraj jest największym producentem tych ziaren?
Właśnie wpadła do nas edycja specjalna, kolekcjonerska takiego zestawu, gdzie są 4 brzęczyki, gra w języku polskim oczywiście w edycji specjalnej i taki unikat kolekcjonerski 799 zł dostępny na sklepie. Zapraszamy do sklepów na Mokotowie i Białołęce oraz do zakupów przez internet.